W 80 baśni dookoła świata. Around the World in 80 Tales. Baśń z Ghany. A Story from Ghana. Deszczowa pieśń. Rain Song. Rzeka w dżungli skurczyła się do małej stróżki pod wpływem letniego gorąca. The river in the jungle had shrunk to a trickle in the summer heat. Ziemia była całkowicie wysuszona. The ground was completely parched, a wszystkie zwierzęta były w rozpaczy. And all of the animals were in despair. Nie przeżyjemy bez wody. We can't live without water. Użalał się gusiec. Wailed the warthog. Co my teraz zrobimy? What should we do? Moglibyśmy się przeprowadzić do innej dżungli, zasugerowała zebra. We could move to another jungle, suggested the zebra. Albo moglibyśmy wykopać studnię, powiedział hipopotam. We could dig a well, said the hippopotamus. Nie wygłupiaj się. Don't be silly, rzekł wąż, said the snake. Wszystko, co musimy zrobić, all we have to do, to obudzić Najama, Boga nieba. Is wake up Nayan, the sky god. On pewnie śpi w niebie za wielką górą. He must be asleep in the sky beyond big mountain. Jeżeli my będziemy krzyczeć wystarczająco głośno, if we shout loudly enough, on się obudzi, he will wake up i ześle nam trochę deszczu. And send us some rain. Zbudźmy go więc, powiedział lew. Ja go zbudzę. I will wake him up then, said the lion. Ja mam najgłośniejszy głos w całej dżungli. I have the loudest voice in the jungle. I zarzucił swoją grzywą, po czym zaczął ryczeć. Ra, ra, ra! And he tossed back his mane and started roaring. Ra, ra, ra! Zwierzęta czekały. The animals waited, ale nic się nie wydarzyło. But nothing happened.
Niebo nadal było niebieskie. The sky remained blue. A wiatr szeleścił w suchej trawie. A breeze rustled the dry grass. Wszechmocny, wszechwiedzący Bóg Najam w niebie spał i chrapał dalej. Najam the sky god snored on. Pozwólcie mi spróbować, powiedział słoń. Let me have a try, said the elephant. Najam na pewno mnie usłyszy. Najam will definitely hear me. Podniósł swą trąbę. She lifted her trunk i zatrąbił z całej siły. And trumpeted with all of her strength. Chrre, chrre, chrre. Zwierzęta czekały, ale znów nic się nie wydarzyło. The animals waited again, but still nothing happened. Liście wisiały bezwładnie na drzewach, bez żadnego wietrzyku, który by je choć poruszył. The leaves hung limply on the trees, without even a breeze to stir them. Najam, Bóg nieba, chrapał dalej. Najam, the sky god, snored on and on. Ja zbudzę tego leniwego Boga, krzyknęła żyrafa. I will wake up that lazy god, cried the giraffe. Jestem wyższa niż każdy inny. I am taller than anyone here. Najam powinien mnie z łatwością usłyszeć. Najam should hear me easily enough. Wyciągnęła swoją długą szyję. She stretched her long neck i zaczęła wyć tak głośno, jak tylko potrafiła. And started bellowing as loudly as she could. Harumph, harumph, harumph. Ale po raz kolejny nic się nie zmieniło. But once again nothing happened. Tylko komary brzęczały w gorącym słońcu. The mosquitoes droned in the hot sunshine, podczas gdy Najam, Bóg nieba, chrapał i chrapał i chrapał. While Najam, the sky god, snored on and on and on.
Dajcie mi spróbować. Let me have a try, powiedziała małpka, said the monkey. Ja się wespnę na szczyt najwyższego drzewa. I will climb to the top of the tallest tree. Na pewno Bóg niebios usłyszy mnie z takiej wysokości. Surely the sky god will hear me from such a height. A więc huśtnęła się w górę drzewa, she swung up a tree i zaczęła trajkotać. And started chattering. I znów nic się nie wydarzyło. Again nothing happened. Tylko żaby drzewne ziewnęły. The tree frogs yawned. A Bóg nieba chrapał, chrapał i chrapał dalej. The sky god snored on and on and on. Ja potrafię latać. I can fly. Przechwalał się flaming. Boasted the flamingo. Ja obudzę Boga nieba. I will wake up that sky god. I poszybował prosto w niebiosa, gdzie zaczął krakać. He soared up into the heavens and cawed. Au, hau, hau. Ale po raz kolejny nic się nie wydarzyło. But once again nothing happened. Ostatnia kropelka wody wyschła w korycie rzeki. The last drop of water dried up in the riverbed. Bóg nieba chrapał, chrapał i chrapał. The sky god snored on and on and on and on. A mogę ja spróbować? Can I try? Powiedział jakiś głos, said a voice, z wyschniętego błota w korycie rzeki. From the dried mud in the riverbed. To malutka, słodkowodna małż pisknęła. A tiny freshwater mussel was speaking. Jej muszelka zamknęła się prawie całkowicie w obawie przed ostrym słońcem. Her shell closed on almost completely against the fierce sun. Jakże cię usłyszy Bóg z nieba? Tak, tam z dołu, zapytał wąż. How will the sky god hear you from down there? The snake asked. Moje dzieci, moje dzieci umierają z pragnienia, powiedziała małż. My children are dying of thirst, said the mussel.
Będę śpiewać najgłośniej, jak umiem. I will sing as loudly as I can. Otworzyła więc swoją małą muszelkę troszeczkę szerzej. She opened her shell a little wider i zaczęła śpiewać. And started to sing. Pozostałe zwierzęta ledwie ją słyszały. The other animals could hardly hear her. Ale ponad wielką górą, but beyond big mountain, Najam, Bóg nieba, poruszył się. Najam, the sky god, stirred. Cóż to za piękna pieśń? What was that beautiful song? Czy była prawdziwa? Czyżby tylko śnił? Was it real or was he dreaming? Najam wyciągnął swą szyję, żeby lepiej ją usłyszeć. Najam craned his neck to hear better. A jego włosy zakłębiły się po całym niebie. And his hair billowed across the sky, rzucając cień na dżunglę. Casting shade onto the jungle. Słodkowodna małż śpiewała dalej. The freshwater mussel kept singing. Śpiewała o swoich nadziejach dla swoich dzieci. She sang about her hopes for her children. I błagała Najama o deszcz, aby te mogły przeżyć. And begged Najam for rain to keep them alive. Jej pieśń była tak czarująca. Her song was so enchanting, że oczy Boga napełniły się łzami. That it brought tears to the sky god's eyes. W jednej chwili zaczął padać deszcz. All at once it started to rain. Koryto rzeki napełniło się do pełna. The river began to fill up. Kałuże z deszczową wodą utworzyły się na ziemi. Pools of rainwater formed on the ground. Wszystkie zwierzęta śpiewały i tańczyły, żeby to uczcić. The animals sang and danced to celebrate.
Piły, aż ich brzuchy prawie pękały. They drank till their bellies almost burst. Wokół nich liście zrobiły się jędrne, a kwiaty rozkwitły. All around them the leaves became plump and the flowers opened. Nikt nie podziękował słodkowodnej małży. No one thanked the freshwater mussel. Ale ją to nie obchodziło. But she didn't mind. W końcu jej dzieci były bezpieczne. Her children were safe at last. Bye!